Witam w ParówCast. Dzisiaj niestety jestem sam, Boneheada nie ma, nie mogliśmy się zgrać, każdy ma własne życie, tak to jest. Dzisiaj będzie o prawdziwych modelach moralności, więc zaczynamy. Zachary Case, urodzony 22 stycznia 1992 roku, początkowo znany w internecie pod pseudonimem Flame Amigo 619, uczęszczał on m.in. na portal fanfiction.net, gdzie pisał dzieła o Sonicu, Ratchet i Clank oraz oczywiście Ciuchci Tomku i My Little Pony. Ludzie zaczęli naśmiewać się z jego fiku o Tomku, gdzie ciuchcie się całowały, więc usunął dzieło i zmienił swoje bio, usuwając z listy Tomka, ale oczywiście internet nie zapomina, dlatego też mogłem wam o tym powiedzieć. Zack robił też filmiki o Tomku, gdzie do zdjęć ciuchci dorysowywał w Paincie różne rekwizyty oraz podkładał pod nie głosy.
Thomas! Oh, Thomas! I'm coming into your shower to talk to you! It's the people from YouTube website thingy! They are here! Henry! Don't you know that Uncle Thomas has a star-billing headache? What do you peeping Toms want with me?
Najlepsze są jego szepczące krzyki do mikrofonu, żeby mama nie słyszała. Kiedy odkrył Nostalgia Critic oraz Angry Video Game Nerd, przerzucił się z robienia skeczy do robienia recenzji pod pseudonimem toonKritic Y2K. Recenzji bajek oczywiście. I od teraz będę go nazywał albo Toon, albo Zack. Jedną z pierwszych bajek był Tomasz, <laughs> jak można się domyślić. Na jego szczęście My Little Pony przeżyło wielką rezurekcję z przyjaźń to magia. Tak więc Zack szybko się pod to podpiął. Zrobił sobie kucysonę, ponysonę, czerwonego kucyka z czarnymi akcentami oraz cylindrem. Zaczął on zyskiwać widownię oraz renomę, tym bardziej, że udało mu się podpiąć pod innych znanych broni analityków. Analitycy broni zajmowali się m.in. wyszukiwaniem głębokiej filozofii w odcinkach My Little Pony, często zyskując tysiące, jeśli nie miliony wyświetleń. I tak mała dygresja, bo autyzm w tej społeczności sięgał zenitu. Przykładowo była, być może jeszcze jest, postać zwana Dr. Wolf. Koleś był w rzeczywistości księgowym, ale w świecie broni był on wilkiem psychologiem. Wymyślał on głupoty, które miały brzmieć jak głęboka filozofia i miał on serię, gdzie robił wywiad z innymi gwiazdkami analitykami. Seria ta bardzo spodobała się niejakiemu Chris Chanowi. Zresztą on w ogóle kochał tych analityków. Chris bardzo chciał wywiadu z Dr. Wolf i nawet sam ów odegrał, używając postaci Lego.
Zarówno dzieła dr Wolf, jak i dzieło Chris Chana są szczytem tyzmu, więc polecam obejrzeć. Wracając do Zacka, należał on do grupy Skype zwanej The Rift Cafe, grupy, która wymyślała sobie lore do swoich postaci. Historyjki te były potem częścią jego filmików na YouTube. Stał się on częścią serii TF2 Analysis, gdzie kucykowe postaci brony analityków robiły różne głupoty w świecie Team Fortress 2. Były to animacje, jeśli chcemy to tak nazwać. I wielki szok, Chris był wielkim fanem tej serii. I jakimś cudem animacje te nadal są produkowane. Kiedy pisałem skrypt, ostatni odcinek wyszedł 2 miesiące temu. Z jego popularnością na jaw zaczęły wychodzić różne jego dziwactwa. Podczas BronyCon 2015 był on częścią niesławnej orgii. Zack brał w czoko i polała się krew. Podczas tego zdarzenia osoba zwana Minty Root, animator, został niewpuszczony do swojego pokoju, a gdy już go wpuszczono, powiedziano mu, że Toon Critic zmolestował jego pluszaka kucyka. Po konfrontacji Zack zaczął się z niego naśmiewać za to, że jest Kanadyjczykiem, zamiast na przykład, nie wiem, przeprosić. Podczas konwentu Babscon 2017 ktoś dorwał cylinder Zacka i wsadził go do toalety. W akcie zemsty Zack stwierdził, że sprawcy ci kazali, żeby dziewczyna wysłana po tę czapkę pokazała cycki, za co zostali oni zbanowani z konwentu. Dziewczyna ta potem powiedziała, że to była nieprawda, ale konwenciarze mieli to gdzieś, bo zbadanie sprawy to zbyt wielki wysiłek. Ogólnie okazało się, że zachowywał się on niekulturalnie podczas konwentów, często macając ludziom tyłki. W roku 2018 dokonał się wyciek zrzutów konwersacji na Skype, gdzie wtedy 24-letni Zack rozmawiał z 14-letnią dziewczynką. W rozmowach tych Zack zdawał sobie sprawę, że popełnia błąd i nawet sam siebie nazwał pedofilem, jako że uprawiał z nią dorosły roleplay. Przyznał, że był nią zauroczony. I tak toczyło się to przez ponad rok, kiedy to w końcu Zack postanowił przyhamować. Po roku groomingu zdał sobie sprawę, że może troszkę przesadził. W tym samym czasie, co wyciek wiadomości, ktoś wstawił filmik, w którym Zack rozmawiał ze swoimi przyjaciółmi broniaczami o tym, jaki jest z niego niedorozwój. Przyjaciele postanowili zerwać z nim i kazali mu samowolnie zgłosić się na policję. Zgadnijcie, czego Zack nigdy nie zrobił. I ciekawe też, ile czasu jego przyjaciele siedzieli na tych rozmowach, zamiast coś z tym zrobić. Wyciek był w 2018, a rozmowy musiały być w 2016, jeśli miał wtedy 24 lata. Ludzie zaczęli srać na tych tak zwanych przyjaciół za to, że sami nie zgłosili go na policję. W Ameryce istnieje przekonanie, że jeśli ktoś nie jest z tego samego stanu, to policja nic z tym nie zrobi. Chociaż policja ma pewnie jakąś tam łączność międzystanową, no ale dobra. No tak czy owak polała się fala krytyki. Podczas rozmowy nieświadomie chyba Zach przyznał, że robił podobnie złe rzeczy, ale to była najgorsza rzecz. Ups. <laughs>
We can't associate with this. We cannot, seriously, we cannot
Seriously?
Zach,
be associated with this.
Dude, look, I made a stupid mistake, all right?
I'm
I'm trying to fucking change from that. I get it, all right?
Zach,
I did some stupid stuff.
if I may explain as calmly as possible, a mistake is saying something inappropriate. A mistake is calling someone the wrong gender nowadays. What you did is a crime, and you knew it was a crime. There is evidence that you called yourself a pedophile in some of these screenshots. You knew what you were doing, and you've continued to do it for an entire year. You haven't made a mistake. You are a criminal.
Z cienia wyszła też osoba zwana Abby, która stwierdziła, że Zach czepiał się jej, kiedy ta była nieletnia. Innymi słowy, jak sam stwierdził w rozmowie na Skype, nie był to jego pierwszy taki wybryk. Toon Critic to prawdziwy, pełnokrwisty pedofil. O, przepraszam, plik PDF, proszę, YouTube nie zabiera mi moich 5 eurocentów. Zach po tym wszystkim uciekł z internetu. Chwilowo, jako że historie o nim niosły się poza sam fandom My Little Pony. I teraz taka mała, wielka dygresja, bo z tego wszystkiego wyniknęło też trochę innego całkowitego imbecylizmu. Otóż osoba znana jako Sega Sister miała własną historię bycia ofiarą Toon Critica pod krój akcji #MeToo. MeToo było ruchem mającym zwrócić uwagę na problem molestowania seksualnego kobiet, przede wszystkim w Hollywood. Sega poznała Toona w 2016 roku podczas konwentu i według niej był to spoko koleś. A Sega jednak miała już chłopaka, pseudonim Voice of Reason. Załatwili sobie oddzielny pokój, bo chcieli uprawiać seks. Sega i Voice of Reason oczywiście. Cóż za romantyczne miejsce, tak w ogóle, konwent My Little Pony. No więc ruchali się tak głośno, że z drugiego pokoju słyszał to Toon Critic i zaczął on o tym gadać innym. Pamiętajcie, że to jest Me Too, więc Sega Sister myśli, że jest tutaj ofiarą. Jakimś cudem myślała, że dobrym pomysłem jest uprawiać głośny seks w hotelu. Oczywiście, że ludzie będą się z tego naśmiewać. Mieli szczęście, że obok był Toon Critic, a nie jakaś rodzina z dziećmi, bo wtedy skończyłyby się walentynki. Innym razem podczas grupowego czatu na Skype Sega Sister zaczęła pokazywać cyce.
Sama z własnej woli. Pamiętajmy, że miała wtedy chłopaka, Voice of Reason. Toona tam nie było, ale zostawił on jej parę wiadomości, dokładnie 5, ale je usunął, zanim zdążyła je przeczytać. No więc skonfrontowała się z nim. Okazało się, że były to komplementy. Sega Sister zaczęła więc z nim flirtować. Mając chłopaka, pamiętajmy. Toon przyznał, że chciał zacząć z nią związek. Podczas prywatnej rozmowy na Skype zapytał, czy chciałaby pokazać mu cycuszki. Sega oczywiście zgodziła się. Zgodziła się sama z własnej woli, ale chyba miała wyrzuty sumienia i zmieniła zdanie w ostatniej chwili. Następnego dnia rozmawiali znowu i Sega stwierdziła, że powinni o tym zajściu powiedzieć Voice of Reason, czego Toon nie chciał zrobić. Sega zgodziła się na to, by, jak sama stwierdziła, nie zepsuć przyjaźni między nimi, bo Toon i Voice of Reason byli kumplami. Później jednak powiedziała o tym Voice'owi, ale trzymała tożsamość Toona w tajemnicy. Czyli powiedziała, że ktoś ją podrywał, ale nie powiedziała kto. Sega porównała te wydarzenia do pedoprzygód Toona, że niby Sega też była przez niego molestowana, co oczywiście nie jest prawdą. Nawet jeśli był w tym grooming, Toon wcale nie musiał się starać, by Sega Sister z własnej woli zaczęła z nim flirtować i chciała mu pokazywać cyce. Kiedy Voice of Reason usłyszał o pedoprzygodach Toona, zapytał Sega Sister, czy tym anonimowym podrywaczem był właśnie on. Sega ani nie zaprzeczyła, ani nie potwierdziła tego, <laughs> więc nawet nie mogła się przyznać. Po tym wszystkim biedna Sega nie mogła spać, bo bała się, że zobaczy Toona w snach, bo przypominał on jej poprzedniego chłopaka, który nadużywał ją seksualnie. Voice wybaczył swojej dziewczynie, ale nie wybaczył Toonowi. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś w internecie pojęcie cuck albo cuckold, C-U-C-K, cuck. To taki facet, którego dziewczyna albo żona jest niewierna, a on zwykle na to pozwala z pełną świadomością. No więc Voice of Reason to taki typowy cuck. A swoją drogą Voice i Sega wzięli ślub. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak ich małżeństwo się ma obecnie, więc to jest może dla was zadanie bojowe, zadanie domowe. Jeszcze był koleś, który bronił Toona, zwany Performance Major, i w filmiku przyznał, że uprawiał roleplay z nieletnimi. Koleś myślał, że przyznanie się do tego to dobry pomysł i dobra obrona Toona. Oczywiście obwiniał ofiarę, czyli nieletnie dziecko, no więc spoko koleś.
Okay, I'm going to tell you a little secret about myself. I am probably the biggest erotic role player there is. I roleplay with just about anyone who's willing.
And sometimes, if the minor is mature enough, I'll roleplay with them too.
To wszystko to taka dygresja, żeby pokazać, że Toon obracał się w bardzo upośledzonym gronie. Od przyjaciół po krytyków Toona każdy cierpiał na mocnego pierdolca. No więc po jego odejściu z internetu ludzie szybko odkryli nowe konta, które najprawdopodobniej należały do Toona. Poza kontami Skype i Telegram odnaleziono też jego Twitch, gdzie streamował. Kiedy to odkryto, szybko się zmył, więc najpewniej to był on. Zresztą wszystkie konta magicznie znikały, kiedy ktoś powiązał je z Toonem. Odkryto go na Discordzie, gdzie oczywiście gadał o seksie i był ogólnie wstrętny, więc bardzo szybko go rozpoznano. Ogólnie bardzo ciekawie koleś się ukrywał, bo na każde konto miał jakąś grafikę, więc wkładał czas i jakiś tam wysiłek w prezentację konta. Wszystko jednak z czasem zostało odkryte, głównie poprzez jego zachowanie. Wielu ludzi zaczęło pisać i robić dokumenty o nim, jak wyglądała ich znajomość z Toonem, by jeszcze bardziej dać znać internetowi, co to za typ. Okazało się, że pod innymi pseudonimami dalej uprawiał grooming, wykorzystywał ludzi, by na przykład płacili za jego zamówione obrazki. Uprawiał z nimi roleplay, chciał ich poznać w realu, dla seksu oczywiście. Tak więc to, co kiedyś Toon nazwał błędem, nadal się powtarzało, chociaż ten stwierdził, że się zmienił. Cóż, przynajmniej tym razem nie podrywał nieletnich. Ale za kary case nadal jest aktywny i najpewniej dalej uprawia grooming. Tak więc, drodzy słuchacze, uważajcie, z kim uprawiacie seksualny roleplay w internecie, bo być może spotkacie kucykowy plik PDF, niegdyś znany jako toon kritic Y2K. No więc to była nasza pierwsza osoba, a teraz bez zwlekania. Oto osoba numer 2. Herbert Kenneth Huachaca, Huachaca? Huachaca. Nie wiem, jak to się czyta. Nazwijmy go Huachaca, będzie śmiesznie. Urodzony 11 stycznia 2005 roku, czasami nazywany Timmy albo Timothy, jest osobą autystyczną, podobno bardzo utalentowaną w dziedzinie matematyki. Brał też udział w konkurencyjnym kodowaniu, gdzie swoją drużynę nazwał Code Horses, czyli kodowe konie. Jego kucysona to postać z bajki Przyjaźń to magia, zwana Sunburst, nawet nie przekolorowana, o imieniu Dansburst. Jego LARP, czyli Live Action Roleplay, polega na udawaniu brata, najwyraźniej bliźniaka Sunbursta, I bardzo mocno się tego trzyma, używając kucykowej mowy, kiedy tylko może, na przykład nazywając ręce kopytami albo kobiety klaczami. Herbert uważa się za intelektualistę, ale jest co najmniej pseudo. Potrafi on wypisywać wielkie ściany tekstu w odpowiedzi na wszelką krytykę bądź podczas debat w internecie. Uważa też, że nieudzielanie się w debacie jest tchórzliwe, więc sam nigdy od żadnej nie ucieka. Nadużywa on stwierdzenia axiom, czyli stwierdzenia, że coś jest prawdą, jako początek argumentu. Oczywiście Herbert używa tego, by nie musieć argumentować swoich postulatów, po prostu z góry zakładając, że są prawdą. Herbert lubił grać w Ponytown, grę MMO o kucykach. Został jednak zbanowany za homofobię, transfobię i oczywiście zaprzyjaźnienie się z nieletnimi. Na Discordzie stwierdził, że pociąga go wirtualny gwałt, a Ponytown było jego terenem łowieckim. Z czasem udało mu się wrócić do gry, tym razem postać nazwał <laughs> Fractured Dansburst i dał jej opaskę na oko. Było to nawiązanie do Punished Venom Snake, postaci z Metal Gear V albo Metal Gear 5, jak wolicie. Oczywiście łamało to zasadę omijania banów, tak więc został zgłoszony i ponownie zbanowany. Herbert, trochę jak Christian, ma tendencję do dzielenia się swoim życiem prywatnym, tak więc na przykład wiemy, że masturbuje się 3 do 4 razy w tygodniu i że jego fetysze to regresja wiekowa, pieluchy i cuckolding, coś co poruszyliśmy, mówiąc o Voice of Reason. Nie rozumie też, że nie każdy interesuje się My Little Pony, bo jako że to jego autystyczna obsesja, twierdzi, że każdy powinien lubić kucyki tak jak on. Według niego Equestria, świat My Little Pony, nie posiada takich drakońskich zasad dotyczących wieku zgody i posiada on tam harem źrebaków, czytaj dzieci. Wierzy on też, że potrafi przemieszczać się do Equestrii, więc jako tako wierzy w połączenie wymiarów, zupełnie jak Chris Chan. Herbert uważa ludzi, którzy nie popierają pedofilii i zoofilii, za konformistów, którzy powstrzymują się przed tego typu rzeczami. I właśnie z tego najbardziej zasłynął. Teraz połączcie autyzm, miłość do My Little Pony, pedo, zoo i jego chęć do debatowania. Jest on wielkim apologetą zoo i PDF-ów na swoich serwerach Discordowych, w mediach społecznościowych oraz na YouTube. Dansburst Debunks była jego główną serią, gdzie na przykład omawiał, czy pedofile powinni być wrzuceni do rozdrabniaczy drewna, albo czy zoofilia jest etyczna. Herbert bronił też Broniego zwanego Sawtooth Waves, który uprawiał grooming na 14-latce.
Chociaż sam Sawtooth Waves nie lubił tego filmiku i poprosił, żeby Dansburst go usunął. Niestety, albo stety, zależy jak na to patrzeć, jakość audio w jego filmikach była bardzo kiepska, spowodowana słabym mikrofonem, złym miksem audio oraz faktem, że Herbert gadał jak prawdziwy autysta. Jego najbardziej rozpoznawalnym filmikiem stał się 25-minutowy wywód broniący zoofilię. Miniaturką filmu była, uwaga, Twilight Sparkle w formie człowieka z Equestria Girls, naga, z masłem orzechowym zasłaniającym jej cycki oraz Spike jako pies zlizujący masło orzechowe. Opisuję to, bo raczej tego w filmiku naszym nie pokażę. Przykładem jego argumentów jest, jeśli zabijanie zwierząt jest dozwolone, to czemu nie seks z nimi? Oraz zwierzęta nie doznają traumy i nie popełniają samobójstwa po byciu zgwałconym. Herbert debatował kolesia zwanego Hunter Avalon. Tematem była właśnie moralność zoofilii. Przegrał tę debatę, oczywiście. Potem wypisywał ściany tekstu we własnej obronie. Debatował on się też podobno z kimś z Kiwi Farms, ale ta osoba z Kiwi Farms miała tak bardzo ostry, mocny francuski akcent, że po prostu nie dało się tego słuchać, więc nie przesłuchałem tego i nie wiem, o czym było. Zakładam, że po prostu Dansburst przegrał tę debatę również. Pod naciskiem wszelkich ludzi na YouTube, robiących o nim filmiki i rozbebeszających jego argumenty, Dansburst w końcu zniknął z internetu. Usunął wszystko, ale oczywiście wiele rzeczy zostało zarchiwizowanych. No i to by było na tyle na dzisiaj. Chyba dużo z tego nie wyszło niestety. Miał być to dosyć długi odcinek. Pewnie byłby o wiele dłuższy, gdyby był ze mną Bone. No niestety nie wyszło. Mam nadzieję, że wam się podobały te dosyć niszowe postaci. Chyba nie omawiane jeszcze w polskim internecie, tak więc dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie i trzymajcie się. Do następnego razu, kiedykolwiek to by nie było.
Mom, you don't understand. <laughs> Mom! Mom, get your hand off the internet router! Get your hand off the internet! <laughs> Don't disconnect it! Mom! Mom, stop disconnecting the internet! Mom! No, Mom, please!